Cześć, siemanko. Obiecałem, że coś ugotuję. Mamy tu piękny kalafiorek. Mamy wodę gotowaną. Mamy jajeczko. Robiłem to wcześniej. Kurczę, nie mogę tak pokazać wam, bo zaraz się wyleje. Mamy też bułkę tartą. Ale zaraz wszystko wam opowiem. Źle się czuję, mówię wam, kurwa, o Jezus, tragicznie. Już dawno się tak chujowo nie czułem jak teraz. No cóż, jak najprościej. <laughs> Wiecie, że to też się da zjeść? Uwaga! No ale dobrze, obierzmy. Obierzmy z liści kalafiora. Naprawdę to jest smaczne. Tylko z solą. Ja ostatnio wpierdalałem cały czas warzywa. I serki. Przysięgam na Boga. I zapozdrawiam. Pamiętam, pozdrawiam. <laughs> Hehe, masz. Która głowa jest większa? No moja. Więc trzeba, trzeba oddzielić te kawałki. I potem je. To nie jest takie proste. O. O, na takie coś trzeba robić. No, sorki. Kurwa, jak królik. I wrzucimy to na piętnaście minut do, gotowa- do gotowanej wody, która już jest wrzątkiem. Bez kitu jak królik, no.
To jest typowo damskie też jedzenie, bo to jest smaczne, tylko tym się nie najemy. Mówię do facetów. No. Da się i na surowo zjeść to. Cholernie głodny jestem, wiecie? Kurde, długi materiał będzie. Niestety. Mamy tu, tu też bułkę, tak jak mówiłem wcześniej. Mamy bułkę też. Jajko to już wam pokazywałem, tu jest bułka tarta. Oczywiście wodę zasolę. Tylko nie za dużo. O, jakąś łyżeczkę. Nie wiem, czy widzicie. Troszeczkę się spóźniłem z solą. Powinienem to wcześniej zrobić. No i wrzucam takie o kawałki. Koszt takiej potrawy zależy na jedną osobę, no to na pewno na dwa razy wystarczy. Natomiast jak jesteś z kobietą, no to na raz. No zobaczcie, zobaczcie jeszcze ile mi zostało się tej główki. A już mam garnek zapchany. Coś chciałem powiedzieć wam, ale Słyszałem o tych całych akcjach, nie? Jak była policja u majora. No to dla mnie to jest parodia, słuchajcie. Najpierw każą psa spuszczać, a potem każą go wiązać. Kurwa, idiotyzm. Bo z tego co wiem, to wczoraj była policja u, u majora. Przepraszam, ale ja lubię tak jeść. No i kazali uwiązać psa z powrotem. Przecież to jest durnota. Troszeczkę musimy poczekać, bo to jednak potrwa. Mógłbym, kurde... Ja wiem, co mogę zrobić. Mogę zrobić to. Ja wiem, że nie umiem gotować. No i Ewunię moją kochaną pozdrawiam. Oczywiście, że tak. Naprawdę przysięgam na Boga, nie mogę się ogarnąć. To wszystko przez tą pieprzoną... Kurwa, nawet nie przez... Nie przez piwo, przez chorobę. No i dobra, resztę wiecie już, nie? Bo naprawdę ja nie chcę dużego materiału wrzucać. Wiadomo. Bułka tarka, tarta, jajko i patelnia. I będzie zapanierowany. No bo nie chcę czekać, zanim to się zagotuje, to troszeczkę potrwa. Także pozdrawiam was, was wszystkich. A i znowu klaskam. Blać. Pozdrawiam was wszystkich. Ciężko mi się ogarnąć, naprawdę. Ciężko. Ale mam nadzieję, że się uda. Trochę się martwię i denerwuję tym wszystkim. Bo co mam innego powiedzieć? <laughs> Kurczę.
Pozdrawiam jeszcze raz. Dlatego tak mało materiałów wrzucam. Trzymajcie się. Jak tylko wyzdrowieję, to będzie... O kurwa, to będą materiały lecieć jak nic.